Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Wędkarskiej Przygody w pierwszym w tym roku wypadzie nad rzekę Wisłę z przystawką spławikową. Pierwotnie miałem takie założenie, że te pierwsze filmy z przystawką, które pojawią się w tym roku na naszym kanale, koniecznie będą musiały być z rybami. Jednak dwa powody wpłynęły na zmianę mojej decyzji. Po pierwsze, fakt, że w ostatnim blogu, vlogu obiecałem, że na ten weekend jadę na ryby, biorę wędkę, kamerę i w końcu tą relację nagrywam, ponieważ tych relacji ostatnio było na naszym kanale bardzo mało. A po drugie, to tak sobie myślę, że elementem tej naszej pasji wędkarskiej są również wypady właśnie bezrybne, gdzie szukamy miejsc, gdzie robimy jakieś zwiady wędkarskie, czy tak jak teraz na początku wiosny sprawdzamy, czy ryba już się ruszyła. Dlatego chcąc pokazywać wędkarstwo w pełnej okazałości, zdecydowałem, że dzisiaj, co by się nie działo, relacja powstanie. Te wypady, o których mówię, gdzie niekoniecznie łowimy ryby, można by uznać za porażkę. Jedziemy, nic nie łowimy, wracamy o kiju, ale tak naprawdę są to wypady, które bardzo wiele nas uczą. Jeżeli wyciągamy wnioski, to w efekcie po takich wypadach gdzieś tam później tych ryb łowimy więcej, dlatego można by powiedzieć, że jak łowimy mniej, to łowimy więcej. Fajne, nie? Mi się też podoba. No i jestem już na pierwszym miejscu, rozłożony, zestaw zarzucony, czekamy na pierwsze brania, mam nadzieję. W międzyczasie wypadałoby ułożyć jakąś strategię, taktykę na ten wyjazd, tak żeby mniej więcej sobie to wszystko zorganizować. Tak jak wiecie, przystawka dla nas no to jest metoda taka dosyć aktywna, nie siedzimy cały czas w jednym miejscu. Staramy się szukać tej ryby, zmieniać miejsca. Oczywiście zmiana tych miejsc w stosunku do połowów letnich nie następuje tak szybko, to znaczy w lato dwadzieścia trzydzieści minut na jednym miejscu zazwyczaj w większości wystarcza do tego, żeby zorientować się, czy w łowisku jest ryba. Wczesną wiosną sytuacja jest o tyle inna, że w jednym miejscu trzeba posiedzieć trochę dłużej, godzina, nawet ponad godzinę, żeby być pewnym. No, ryby nie są aż tak aktywne jeszcze, dlatego, dlatego czasami trochę na nie trzeba poczekać. W związku z tym tych miejsc nie obłowię dzisiaj pewnie za dużo. Obłowię tą główkę od strony napływowej, pójdę jedną główkę w górę rzeki, tam obłowię napływ i zapływ i zobaczę, jak tam będzie układać się woda. Jak będzie fajnie, to pójdę sobie jeszcze wyżej, tam jest jedno fajne miejsce. Jeżeli nie będzie fajnie, no to pójdę sobie na dół i tam również jedną taką upatrzoną główkę sobie obłowię i na tym dzisiaj skończymy.
Dzisiaj wymyśliłem sobie taką teorię, w zasadzie wczoraj jak szykowałem się na ryby, że nie będę zrywał się skoro świt, bo mi się nie chce, a może fakt, że przyjadę nad wodę trochę później. Wiedziałem, że dzisiaj od rana ma świecić słońce, dlatego łudziłem się, że w godzinach dopołudniowych to słońce trochę prześwietli tą wodę, ogrzeje ją może delikatnie i te ryby w godzinach popołudniowych będą chętniejsze do współpracy niż wcześnie rano. Wcześnie rano jest jeszcze zimno, a jako że ta teoria idealnie wpisuje się w mój rytm dnia, ponieważ ja bardzo lubię siedzieć do późna w nocy i nienawidzę rano wstawać, dlatego od razu mi się ta koncepcja spodobała i postanowiłem bez wahania, że dzisiaj właśnie wdrożę ją w życie. O i proszę, znaleźliśmy wiosnę. Jest przed nami kolejna główka, kolejna ostroga. Trochę musiałem zmienić moją strategię i mój plan. Poszedłem najpierw w dół rzeki, ponieważ na tą główkę powyżej, na którą chciałem iść, przyszedł jakiś wędkarz. Yy, także troszkę trzeba było to zmodyfikować. Taka metoda właśnie łowienia aktywnego, gdzie co jakiś czas te miejsca się zmienia, jest bardzo fajna jeszcze pod jednym względem, bo jak przyjeżdżamy na te ryby, no to jesteśmy strasznie podjarani. Lecimy na to miejsce, wrzucamy zestaw, ta nadzieja na to, że za chwilę będzie jakiś fantastyczny hol ogromnej ryby. I tak jak te minuty upływają, ten czas tak leci, to te nasze zapędy trochę maleją, aż w końcu jak nie ma brania, no to siedzimy tacy zmarnowani, jak prawie na siłę, bez nadziei na to, że coś się ruszy. I wtedy zmieniamy miejsce. I jak przychodzimy na nowe miejsce, to wszystko, cały ten cykl rozpoczynamy od nowa i znowu jesteśmy podjarani, bo znowu mamy nadzieję, że może tu, może w tym miejscu. I to jest bardzo fajne, mi się to podoba. Nie wiem, czy bym tak wytrzymał siedzieć w jednym miejscu bez brania w nadziei na to, że może coś tam skubnie ileś godzin, a jednak ta zmiana miejsc jest taka, taka budująca bardzo. Także taki podbudowany właśnie schodzę na dół i obławiamy kolejną miejscówkę i zaraz porozmawiamy sobie o wiosennym nęceniu grochem. Czy trzeba, czy nie trzeba. No, no i o tym.
No i jak to jest z tym wczesnowiosennym nęceniem grochem przy łowieniu na przystawkę spławikową? Tutaj zdania są podzielone. Niektórzy wędkarze jeżdżą wcześniej, zanim wyruszą pierwszy raz z wędką na wytypowane miejsca, zanęcają sobie grochem. Ja przyznam się, że wiele lat z rzędu też tak robiłem, natomiast zauważyłem i moje odczucie jest takie, że jakby kompletnie nie przekłada się to później na jakieś zwiększone efekty tych pierwszych wypadów. Nie warunkuje to tego, że tych ryb będzie więcej. Moim zdaniem lepiej ten czas poświęcić na wędrówkę z wędką, wymacaniu sobie jakichś fajnych miejscówek i dopiero w momencie, kiedy faktycznie gdzieś pojawią się jakieś brania lub gdzieś złowimy rybę, no to wtedy faktycznie dobrze jest delikatnie to miejsce sobie zasypywać tak, że jeżeli no już ta ryba w to miejsce wchodzi, no to warto ją przytrzymać. Przy czym pamiętajmy, że nęcimy bardzo delikatnie. Wczesna wiosna to jeszcze zimna woda, na tyle zimna, że ten metabolizm ryb nie jest jakiś szczególnie duży. W nęceniu chodzi przede wszystkim o to, żeby narobić rybie smaka, żeby ona chciała w to miejsce wracać po więcej, a nie o to, żeby rybę nakarmić. Dlatego garstka, dwie garstki o tak wczesnej porze uważam, że w zupełności wystarczy. Skąd ryby wiedzą, że już jest wiosna? Przede wszystkim po temperaturze wody. W Wiśle, tak jak zauważyłem, gdy ta temperatura osiąga gdzieś te sześć, siedem, osiem stopni, to już jest znak dla ryb, że należy opuścić swoje zimowe ostoje, zimowiska i wyruszyć na szerokie wody. Przy czym temperatura sześć, siedem, osiem stopni jeszcze nie gwarantuje, że ta ryba będzie w każdym miejscu na rzece. Dopiero w momencie, kiedy ta temperatura te osiem stopni przekroczy, jest osiem, dziewięć, dziesięć stopni, no to wtedy faktycznie no, ja wychodzę z założenia, że ta ryba już się rozeszła. Dlatego, tak jak wcześniej powiedziałem, ten wyjazd dzisiejszy to jest taki wyjazd bardziej zwiadowczy, ponieważ wczoraj sprawdzając w internecie, no widziałem, że Wisła ma tą temperaturę wody gdzieś tam około siedem i pół stopnia. Dlatego, tak jak powiedziałem, dla mnie to jest taka temperatura, że może już coś się wydarzyć, ale jeszcze nie musi. Dlatego no, dzisiaj to tak na, na dwoje babka wróżyła. W momencie, kiedy ta temperatura już przekroczy te osiem stopni, nie będzie się nadal nic działo, no to wtedy można no, zacząć szukać powodów. Póki co, tak jak dzisiaj, nie ma ryby, siedem i pół stopnia, więc jeszcze sobie poczekamy parę dni, wrócimy na te miejsca, zobaczymy, co się będzie działo przy wyższej temperaturze wody. Myślę, że jakieś brania się zaczną, a jeżeli nie, no to wtedy dopiero będziemy kombinować.
A na główce powyżej pojawił się wędkarz, znany Wam Jasiu zwany Jarkiem albo Jarek zwany Jasiem. Zaraz będę tam szedł, to na chwilę do niego zajdziemy, zobaczymy, co tam u niego słychać. I co tam, Jarek, powiesz?
A pomaleńku, pomaleńku.
Rybki sobie łowisz. A to muszę Ci powiedzieć, tu na moim miejscu usiadłeś, nie?
Próbuję.
Bo ja tu w zeszłym roku nęciłem.
No ale to wiesz, to było rok temu, nie?
No ale to są prywatne główki podobno, nie?
No właśnie o to chodzi. I główki, i łąki.
<laughs> I łąki też.
No niestety. Prawo dżungli.
Już powoli ma się ku zachodowi. Wszystkiego, co zaplanowałem, nie zdążyłem obłowić. Jesteśmy na ostatniej główce. O i niestety nie wygląda to optymistycznie. O, czy jakaś połóweczka, nie wiem, czy to spadła, czy, czy coś tam popukiwało. Na wcześniejszej główce też jakieś puknięcia były, ale to jakieś płotkowe, może krąpik jakiś. Z Jasiem chwilę porozmawiałem, też ostatnio jakieś krąpie tylko. Może jeszcze ciutek za szybko. No ale to jest dopiero początek. Tutaj główka trochę taka trudniejsza, bo... Czy trudniejsza, no może troszeczkę taka inna, bo ta woda bardzo często się zmienia. To tak bardzo głęboko z tej klatki napływa tutaj na szczyt. Za chwilę jakaś cofka się robi, za chwilę znowu jakoś tak napływa. Ciężko tak wyczuć, gdzie ten spławik dobrze jest ustawić. No ale nam to oczywiście nie przeszkadza. Będziemy próbować w różnych miejscach. Czasami ten zestaw trzeba trochę przestawiać, szukać. Zdarza się czasami tak, że gdzieś tam w jednym miejscu brań nie ma. Przestawimy parę metrów obok i brania się pojawiają, dlatego trzeba macać.
Zrobiło się już mega fajnie. Wiaterek ustał na wieczór. Troszeczkę cieplej, bo był moment, że już tak przypiździło, jak to się mówi. To jak widzicie, niby weekend ciepły, ale czapka jeszcze na głowie, bo to tak jak zawieje, to jeszcze upału to nie ma. Wywiad działa, tam po drugiej stronie też, po drugiej stronie rzeki też siedzą wędkarze. I chyba siedzą w jakiejś znacznej odległości od siebie, bo krzyczą. No i tam się chyba też nic nie dzieje, bo <laughs> jeden do drugiego krzyczał, czy coś bierze, ten, że nic, że jeszcze szybko, coś tam. No, oczywiście zakładając, że mówi prawdę, bo z drugiej strony jakby tam dobrze połowił, to by się pewnie nie przyznał. I to jeszcze tak, żeby na drugiej stronie rzeki go było słychać. A że wędkarze mają to do siebie, że nie lubią się dzielić, no to wysoce prawdopodobne, że to, co tam mówił, to może i nie być prawdą. Tyle na dzisiaj. Myślę, że jeszcze kilka dni, jak temperatura wody w Wiśle jeszcze tak troszeczkę się podniesie, już będzie całkiem fajnie, także myślę, że na przyszły weekend coś już uda się złowić. Zostawcie oczywiście pod filmem łapkę w górę, no i koniecznie w komentarzu dajcie znać, jak tam u Was początek wiosny. Pozdrawiam gorąco i serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach.